Chciałem być piosenkarzem, chciałem mieć pełne sale, podróżować, zwiedzać świat i wiele pięknych, pięknych kobiet znać. Przemierzyłem cały świat, od Las Vegas po Krym, zgrałem 1000 talii kart.
Niezwykłym i nie leda piórem opatrzony, polecę precz, poeta ze dwojej złożony natury. Ani ja już przebywać na ziemi więcej będę, a więczy nad zazdrość ludnemi miasty wzgardzę.
Ciche, mistyczne Tatry, owe wieczne głusze zimowych śnieżnych pustyń, owe zapadliska niedostępne wśród złomów, gdzie jeden się wciska mrok i gdzie wicher końcem swych skrzydeł uderza z głuchym jękiem.
Anioły są takie ciche, zwłaszcza te w Bieszczadach. Gdy spotkasz takiego w górach, wiele z nim nie pogadasz. Najwyżej na ucho ci powie, gdy będzie w dobrym humorze, że skrzydła nosi w plecaku, nawet przy dobrej pogodzie.
Nie lubiłam cię, Warszawo przedwojenna, parafiańska, mieszczańska, kuchenna, ondulowana, ale niedomyta. Nie lubiłam i kwita. Ciasno było, duszno, niemrawo mieszkać u ciebie, Warszawo. Dziedzińce jak bieda szyby bez kwiatka, ulice wąskie w kratkę.
Warszawo ma, patrz w oku mym łza, bo nie wiem, czy jeszcze zobaczę cię jutro. Warszawo ma, przez mur przekradam się i biegnę tu jak zgoniony pies. Choć goni mnie pan, władza, żandarm, Gestapo i SS.
W mieście kresowym, do którego nie wrócę, jest taki skrzydlaty kamień. Lekki i ogromny. Pioruny biją w ten kamień skrzydlaty. Zamykam oczy, aby go odpomnieć. W moim mieście dalekim, do którego nie wrócę, jest ciężka i pożywna woda. Kto tobie kubek z tą wodą raz poda, podaje wiarę, że zawsze powrócisz.
Myśli mam w sobie, o nich, o tobie, płyną falami, zmieniają mój stan. Może kiedyś się dowiem, znajdę odpowiedź, czym się stajemy, gdy jesteśmy już tam. Lubię żyć sama, zimą tak.
Dopiero daleko, na ciemnej sali, w miasteczku maleńkim, gdy trzy cylindry na szpulę nawleką i zaczną ciskać pęk światła za pękiem, dopiero wtedy ten film się wyświeci. Duchy w blaszanych obudzą się puszkach i nocą wyjdzie, jak wszyscy poeci, Dickens, by marzyć w mistycznych koluszkach.
Siemiony z piasku i pszenicy z Lublina. Jeśli Polska ma skórę, to waszą. Jeśli włosy, to wasze. Jeśli oczy, to wasze. Jeśli wasze, to moje. Siemiony lubelskie, kujawskie i nadwiślańskie. Jeśli Polska jest młoda, to dla was. Jeśli czeka, to na was. Być może gdzie indziej są ziemie piękniejsze i noce gwiaździstsze, i ranki jaśniejsze. Być może bujniejsza, zieleńsza jest zieleń i ptaki w gałęziach śpiewają weselej.
Tam, gdzie ten promień równiny dotyka i cień ucieka, jakby biegł naprawdę, Warszawa stoi, ze wszech stron odkryta. Miasto nie stare, ale bardzo sławne. Dalej, gdzie z chmurki wiszą deszczu struny, pod pagórkami z akacjowym gajem, to Praha. Nad nią zamek widać cudny, wsparty na górze, starym obyczajem.
Warszawo srebrnowiślna, od nieba aż do gwiazd, najbardziej lekkomyślna ze wszystkich świata miast. Niewinna i bezsenna, pół panna i pół wąż. Warszawo przedwojenna, kocham się pani wciąż.
Batumi, ech Batumi, herbaciane pola Batumi, cykadami dźwięczący świt, świadkiem był szczęścia chwil.
Wyspa, na której wszystko się wyjaśnia. Tu można stanąć na gruncie dowodów. Nie ma dróg innych oprócz drogi dojścia. Krzaki aż uginają się od odpowiedzi. Rośnie tu drzewo słusznego domysłu o rozwikłanych odwiecznie gałęziach.
Pożyczony wóz W luk się trząsł i chwiał, ale przecież wiózł tam, gdzie wieść nas miał. Nim XX wiek jak zapałka zgasł, w Monte Carlo już nie było nas.
Noc się w morzu zatapia na ciemną żałobę. Kiry czernią zaleją dawności odpryski odbijane nad ranem w gładzi zimnośliskiej i pochylą się ciemnią nad byłości grobem. Porty wgryzą się światłem w półumarłą wodę, roześmieją się w nocach po pustych ulicach i miasto w głąb aż do dna światła chce przemycać.
Augustowskie noce nad brzegami drzemiące, noce parne, gorące, osłonięte przez mgłę. Augustowskie noce zatopione w jeziorach, zapomniane do wczoraj, odnalazły dziś mnie. Ty przechowasz tę muszelkę znalezioną nad Wigrami. Długo szumieć będzie jeszcze, ożywiana wspomnieniami.
Hej, puszczę ja oczy daleko od siebie, niech lecą, polecą jak ptaki po niebie, aż do tej krainy, gdzie pada zmierzch siny od Karpat ku starej kolebie. Tam Kraków siadł cichy w głębokiej zadumie. Kto spojrzy, zapłacze i smutek zrozumie. Jak duch nad mogiłą rozmyśla, co było i tęskną w obcym dziś tłumie.
Wielkie nieba, co za wrzawa, chcą przenosić, ale gdzie? Olsztyn, Kraków czy Warszawa? A ja jednak myślę, że jeśli chcecie gdzieś przenosić, to w Bieszczady, bo to idealne miejsce dla stolicy. Komuniści z ludowcami mogą wchodzić tu w układy. W razie Czego mają blisko do granicy.
Kraków cały jest w liściach błyszczących po letnim deszczu, podwójnie zielonych w księżycu i w szmaragdowej latarni wiszącej przy Zwierzynieckiej. Kraków, cienisty Ogrójec, jaśminów gąszcz, las kasztanów, inwazja drzew, ptaków roje, w tym lesie szepty tajemne, w tym lesie łzy, pocałunki zduszone w objęciach westchnienia.
W górach jest wszystko, co kocham. Wszystkie wiersze są w bukach. Zawsze, kiedy tam wracam, biorę mnie klony za wnuka. Zawsze, kiedy tam wracam, siedzę na ławce z księżycem i szumią brzóz kropidła, dalekie miasta są niczem.
Nie będę myśleć dziś i na jutro, to zostawię. Ty jesteś moją muzą, moją ciszą moją. Nie będę myśleć dziś, jesteś moją jutrznią.
Cóż to przyszło ci do głowy? Cały łowicz kolorowy, białe włosy małych dzieci i jabłoni biały pąk. Raźny powiew z tamtej strony, baby niosą feretrony. Cóż to w oczach twoich świeci? Książka leci z drżących rąk.
Gdzie nie spojrzeć, pełno jest pszczyniaków, choć jak nikt kochają ziemię swą. Zna ich Rzym, Warszawa, Paryż, Kraków i w Bombaju też pszczyniacy są. Jeśli zdolny uczony, to z Pszczyny, kompozytor ceniony, to z Pszczyny, zasłużony dyrektor, profesor czy rektor, to z Pszczyny, to z Pszczyny jak nic. Nie boimy się cudu my z Pszczyny, nie boimy się trudów my z Pszczyny, bo my z Pszczyny, a Pszczyna jest perłą wśród miast, najpiękniejszą gwiazdeczką wśród gwiazd. Pasuje, nie? Jakby tam wstawić Warszawę jeszcze albo co innego, to też by pasowało. Niech się postarają, nie?